Cześć, tu Domowy Spryciarz. Źle ustawione zraszacze potrafią zniszczyć Wasz trawnik i zwiększyć rachunki za prąd. Dzisiaj krok po kroku razem je wyregulujemy. Najpierw musimy sprawdzić ciśnienie wody. Zbyt niskie ciśnienie w ogóle nie uniesie nam zraszacza, nie wynurzy się, a zbyt wysokie będzie rozpryskiwał wodę za mocno. Idealne ciśnienie to między dwa przecinek jeden do trzy i pół bara. Następnie musimy ustawić kąt podlewania, aby strefy za dużo się na siebie nie nakładały, ani nie podlewać ani kostki brukowej, ani krawężnika obok. Musimy ustawić kąt podlewania, aby strefy nie nakładały się za mocno na siebie i żeby w tych miejscach nie było za dużo wody. Następnie musimy dopasować zasięg, czyli albo wymienić dyszę na mniejszą lub większą, aby dawała większy strumień, lub tak jak u mnie, mogę ją wyregulować kluczem, aby zasięg podlewania kończył się zawsze przed płotem lub przed wyznaczonym obszarem trawy. Teraz zrobimy test i sprawdzimy, czy we wszystkich miejscach jest taka sama ilość wody.
Tak wyglądają u mnie wszystkie trzy szklanki po pięciominutowym teście. Odstęp był około półtora metra między każdą. Jak widzicie, u mnie zraszacze są ustawione idealnie. Wszędzie jest podlewanie równomierne. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj. Na pewno mi pomoże to w rozwinięciu kanału.